A cóż tu się dzieje? A to Morcik. Morcik wariat. Ze śliniakiem. Co tam, Morciku? Och jej. No tak. Morcik sobie wariuje na trawie, bo już w domu wariował i pod czujnym okiem śliniakowym. Śliniak jako starsza pani pilnuje tutaj gówniaków.
Dzień dobry. Ja dzisiaj jestem totalnie zabiegana, bo mam e, od groma roboty, ale pójdę pokażę Wam, e, jak tnę szałwię e, i naparstnicę, nie naparstnicę, krwawnicę. Masakra. E, no i też muszę wyczyścić rabatkę, na którą właśnie się patrzę, zaraz Wam e, pokażę i tam e, między innymi przyciąć róże. E, no i zobaczymy, jak to się robi. Ja e, robię to w wersji e, dzisiaj na leniwego ogrodnika, bo jak wiecie, totalnie nie mam czasu na nic. E, no i e, muszę też jednym okiem patrzeć na kotki. Tak, bo kotki mi pomagają aktualnie w ogrodzie. E, Śliniak jest troszeczkę kuter nogą. Śliniak, pokażesz, jak sobie naciągnęła. Śliniak sobie naciągnęła coś w gonitwie z Mortem w jednej łapce. I teraz właśnie. Teraz sobie chodzi i kuśtyka niestety po prostu e, musi to samo przejść. E, nie daję jej żadnych leków, bo śliniak jest e, starszym kotkiem i ustaliliśmy z weterynarzem, że po prostu nie boli jej to jakoś straszliwie, ona chodzi i tak dalej. Dostaje tylko e, leki na odporność z beta-glukanem, e, glukanem, tak, z beta-glukanem i tyle. A rabatka, którą będzie trzeba ogarnąć, to jest rabatka o ta tutaj z różami. Tam już przekwitły paszminy, przekwitła jasmina na górze, no i przekwitły szałwie i trzeba to wszystko podciąć. No i kocimiętki, ale kocimiętki podcinałam ostatnio, pokazywałam Wam, a teraz może jeszcze dotnę tam kilka, widzę, że jest chyba nie, nieogarniętych. A dzisiaj jest czwartek, więc ja po prostu <laughs> w przerwie w pracy zrobię to na szybciutko. O, przy okazji Wam się pochwalę, że te bukszpany, które mi ocalały, no ten ocalał <laughs> po ćmie, a ten mniej więcej, e, zaraz Wam pokażę, <laughs> dlaczego mniej więcej, przycięłam. Całkiem ładnie moim zdaniem wyglądają. Muszę jeszcze tylko wywalić stąd goździki, które przekwitły i nie wyglądają najlepiej. A o co mi chodziło z mniej więcej? O, patrzcie, a tutaj w ogóle się wysiała werbena. <laughs> Mniej więcej dlatego, <laughs> bo przestawiłam go tak, żeby e, <laughs> to miejsce, które wyżarła ćma, było z tej strony, której nie widać z domu. No ale poza tym okej, teraz jest troszeczkę nieogarnięty. E, ostatnio sobie tutaj śniadałyśmy właśnie z moją mamą i jakoś e, e, nie ogarnęłam tego do końca. Poduszki, jak widzicie, nadal stoją, bo e, po prostu co chwila leje, co chwila leje i przed chwilą patrzyłam na Skyradar i <laughs> a kto to tutaj tak siedzi? Morcisławie. No, próbuję tam wejść. E, A na, na Skyradarze widać, że znowu zaraz będą jakieś burze, więc po prostu, po prostu dramat. Dobra, lecę ciąć e, szałwie. Najpierw pokażę Wam, jak tnę szałwie. Na przodzie tam są białe szałwie e, i troszeczkę niestety jest z nimi zachodu. No i tutaj mamy rzeczone, e, rzeczone szałwie e, i mamy kilka opcji, jak możemy ciąć szałwie. Zaraz Wam pokażę. E, przede wszystkim spójrzcie, one tutaj e, kwitną na takich pędach, gdzie znajdźmy sobie jakiś jeden pęd. O, jest. Jest, jest, jest. I tutaj mamy, o, kotka przede wszystkim. Kilka, e, kilka kwiatów na jednym pędzie. I teraz jak je tniemy? O, spójrzcie, znajdujemy sobie taki pęd. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Potem pokażę Wam e, troszeczkę z bliska. I tutaj na tym pędzie mamy te główne kwiaty i te kwiaty, które wyrastają z boku. I zazwyczaj e, idziemy sobie do tej pętelki tutaj gdzieś, e, takiej, gdzie wyrastają, o, spójrzcie, zetnę Wam go i pokażę, gdzie wyrastają, o, takie pędy, na których już u, widać zawiązki kwiatostanów. I przed takim pędem, o tutaj, sobie tniemy. I albo możemy to oczywiście robić e, pęd po pędzie, albo możemy to zrobić e, na leniwego ogrodnika. Wtedy e, one będą ścięte troszeczkę, no gorzej im się będzie, powiedzmy, odrastało, ale będzie e, zdecydowanie, zdecydowanie trwało to szybciej. Pokażę Wam, jak ja to, e, jak ja to robię właśnie w opcji na leniwo. O tak, przede wszystkim na leniwo to tutaj jest kotek, który, jak widzicie, strasznie mi pomaga, motywuje mnie do pracy, po prostu niesamowicie. No, a na leniwo to znaczy przy użyciu takich och, nożyc. O, i kotek się przestraszył. E, I tnę wtedy mniej więcej tak e, w połowie. Ale jak mamy taką szałwię, no to wiecie, cięcie tego pęd po pędzie, no to byłaby masakra. Jak mamy jedną, no to jeszcze, ale jak u mnie jest tego pół ogrodu, to nie wiem, jakbym to robiła. I zobaczcie, ja zwykle robię tak, że tutaj mam takiego ringa, ringa, sprawdzam, czy wszystko jest ok i tak mniej więcej połowa, no nawet więcej, myślę, że e, dwie trzecie. Można to oczywiście też robić zwykłymi nożycami, natomiast zdecydowanie szybciej jest takimi. Moje niestety wymagają ostrzenia, ale no i tak jest szybciej niż zwykłymi, zwykłymi nożycami.
No i zobaczcie, rach, ciach, ciach i przycięte. E, dużo dziewczyn, tak jak Marta Potoczek, tnie szałwie do ziemi. E, no i e, tak, to jest racja. Natomiast e, te akurat szałwie białe nie lubią cięcia do ziemi e, i odradzam, bo później, e, później nie odrastają e, takie gęste, albo e, w skrajnych przypadkach one nie odrastają w ogóle. One są dosyć delikatne. I tak samo u mnie jest z karadonnami. Ja przestałam karadonny ciąć do ziemi, tylko właśnie tnię je dokładnie, dokładnie tak samo jak te białe szałwie, czyli tak zostawiam właśnie o mniej więcej tyle i wtedy one zdecydowanie lepiej, lepiej powtarzają to drugie kwitnienie. Natomiast jak miałam szałwie omszone i różne inne rodzaje szałwi, to cięcie do ziemi było super, bo później nie mieliśmy tych wszystkich takich, wiecie, paskudnych, suchych liści. Natomiast z tymi delikatniejszymi odmianami, no to tak jak, tak jak mówię, niestety trzeba je ścinać o właśnie tak. O, i kotek do nas dołączył. Już? Przyzwyczaiłeś się do nożyc? No wiadomo, to jest jego ulubione <laughs> miejsce na całym ogrodzie, podjazd i w szczególności te nagrzane, nagrzane, a, o właśnie, <laughs> nagrzane nie płytki, tylko Jezu, widzicie, ja w ogóle ostatnio stwierdzam, że mój słownik ubożeje. No w każdym razie nagrzany podjazd dla kota najlepszy. No i tak, nie tykaj, bo kot straci godność. Będzie musiał myć swoje futerko. <laughs> No i spójrzmy, ścięłam szałwię. A nie wygląda to niestety w tym momencie najpiękniej, to nie jest mój ulubiony moment w ogrodzie, ale przy okazji pomiędzy szałwiami odnalazłam o tutaj wysiane przetaczniki kłosowe. I to takie w wersji dwarf, czyli w wersji mini. I teraz będę musiała to wszystko posprzątać. Też się często pytacie, jak, w jaki sposób ja utrzymuję ścieżki w czystości. No i jedną z takich rzeczy, która mi pomaga, jest po prostu dmuchawa akumulatorowa. I polecam właśnie w szczególności akumulatorowe, no bo nie ma tutaj, wiecie, wiecie, nie ma tego kabla, ani nie daj Boże oleju, który trzeba dolewać, tam wszystko czyścić. Jakby ja w ogóle nie jestem team te rzeczy na olej albo na benzynę, bo to śmierdzi, jest głośne. Dmuchawa akumulatorowa jest spoko, jest czysta, szybka i przede wszystkim wszystko się nią szybciutko sprząta. Taras, no idealne. Ja mam, tak jak wiecie, cały ten system od Worxa i naprawdę jestem zadowolona. No i tak, kochani, dmuchawa jest taka Jak widać, jest leciutka, ma wymienny akumulator. Idzie Tomasz. Prawda, że fajna dmuchawa?
Fantastyczna.
No, ja myślę.
Jedyna w swoim rodzaju.
Ja mam zapalenie zatok, dlatego jestem taka bez entuzjazmu.
Adieu.
To jest pan, co nie lubi kotów w ogóle. Czekajcie, tylko może go przyłapiemy. Kochanie, wołasz kotki?
Pasę, pasę.
Pasie, pasiesz kotki!
On siedzi i się zastanawia, co zrobić.
No tak, Tomasz pasie kotki. E, każdy w tym domu ma jakieś zajęcie. Bardzo produktywne. Takie pasienie kotków. A to trzeba mieć z tego doktorat?
Lepsze niż praca.
Ale to jest praca. Na pełen etat. E, asystent, tak, asystent kota. <laughs> Ło. Ale mnie zarzuca dzisiaj z tym, e, z tą kamerą. Mały kocie. Tak, no to jest praca, słuchajcie, to jest praca. Tak, miał. To jest praca na cały etat. Zdecydowanie. Zaraz kot stąd pryśnie, bo e, mam zamiar e, uruchomić dmuchawę. No i przerwał mi ten Tomasz. E, słuchajcie, ja po prostu, jako że jestem leniwa i nie mam czasu, e, to zazwyczaj nie zamiatam tego wszystkiego do worków, e, tylko to, co ścięłam z tych e, szałwi, zamiotłam, a całą resztę po prostu podmiatam, e, podmiatam, e, podwiewam <laughs> w sumie, podwiewam gdzieś tam, e, gdzieś tam pod płot, zaraz Wam pokażę, to po prostu trwa dosłownie chwilę, w dodatku jest super ekstra satysfakcjonujące, bo e, wiecie, dwie sekundy i już jest czysto. <laughs> No i patrzcie, bardzo ładnie to wygląda. <laughs> Na tyle, ile mogą wyglądać te e, przesuszone e, od dołu szałwie, ale jest czyściutko. Tutaj tylko muszę ukryć ten przewód, to jest przewód od e, lampek solarnych, które tutaj mamy. E, może wieczorem jeszcze, jak one się odpalą, to Wam je nagram, żebyście zobaczyli. One naprawdę bardzo e, są, bardzo, bardzo są jasne e, i są kolorowe. Fajny dają efekt tutaj taki trochę jak w Prowansji. E, zamawiałam je chyba na AliExpressie albo na Amazonie i są już tutaj dobre <laughs> kilka lat, więc e, mogę polecić e, naprawdę e, z czystym sumieniem.
No a teraz możemy przejść do tamtej zapuszczonej rabaty. Tutaj jeszcze Wam pokażę, bo dosyć podobnie jak szałwie ogławia się krwawnice i tak samo przetaczniki. Na przetacznikach, a nie, jest tam coś, będzie dosyć ciężko, ale, ale Wam pokażę. I z krwawnicami mamy podobną sytuację. Patrzymy sobie, gdzie tutaj wyrasta kolejny jakiś pęd, który może być kwiatowy i który jeszcze nie przekwitł. Tutaj już przekwitły, ale tutaj mamy, o widzicie, następny węzeł i wygląda na to, że to będzie kwitło i robimy ciach i już. Jeszcze tutaj mamy też taki kolejny i tutaj widzę, że są już zalążki kwiatów. I tak samo robimy z przetacznikami. Pamiętajcie, że ja nie jestem najlepszą ogrodniczką na świecie, więc e, mówię tylko to, jak e, robię. E, <laughs> ale akurat tutaj jestem pewna, że będzie kwitło. I zobaczcie, o, widzicie, tutaj na dole, o, są takie jeszcze zielone zalążki e, kwiatostanów i sobie musimy delikatnie tutaj ciachnąć. E, nie będę go jeszcze cięła, bo jak widzicie jeszcze kwitnie, ale e, generalnie zasada jest taka sama. A to jak widzicie, udało mi się w końcu wyciąć kocimiętki, zrobiło się pusto, więc pojechałam do Leroy i kupiłam takie bardzo ładne zawilce, które <laughs> były na promocji akurat. A zawilce u mnie jakoś doskonale sobie nie radzą, ale stwierdziłam, że może, może dam im jeszcze jedną szansę. No i zobaczmy z bliska, jak wygląda ta nieszczęsna rabata. A wygląda no niezbyt, niezbyt. A tutaj te e, szałwie, jak widzicie, to jest karadonna e, i są też białe szałwie, które już częściowo są ścięte. E, nie będę ich cięła nożycami, bo ta karadonna tutaj, e, ona nie jest taka gęsta jak te szałwie, które były na froncie. No i tutaj mamy paszminy i wedding piano, które wyglądają praktycznie identycznie. <laughs> Zawsze się zastanawiam, które są które. I jak widzicie, po deszczach one się koszmarnie zmumifikowały. Tutaj jakaś lilia, która się sama wysiała. Lilia samosiejka. No i jasmina, która też się koszmarnie zmumifikowała. Zobaczcie. Róże pnące, takie jak jasmina, które mają taki duży przyrost roczny. Ja zawsze tnę tuż przy pędzie głównym. No, nie tak, że centymetr, ale tnę za drugim, trzecim oczkiem, węzłem, jak to kto tam mówi. No i tutaj też patrzyłam na tej rabacie, zobaczcie, że wysiały mi się Tawułki Arendsa. <laughs> Więc e, w sam raz będą e, do cienia. Akurat mam tam kilka takich miejsc, gdzie, e, gdzie, gdzie, gdzie one się przydadzą. E, no i zobaczymy. Biorę się do roboty. A za chwilę pokażę Wam efekt końcowy. A nie będę siebie pokazywać, sorry, bo mam zapalenie zatok. O, teraz mogę. Zatok. E, koszmarny. Nie wiem, co się teraz pyli. Chyba mam uczulenie na kladosporium. E, Boże, brzmi jak hipochondryczka, ale serio, po prostu tak mnie wszystko boli. Koszmar. I tylko po jednej stronie, co jest najfajniejsze, tylko po jednej stronie. Kupiłam sobie za radą mojej fizjoterapeutki urządzenie do ultradźwięków. E, jak będę nagrywać vloga, może w tym tygodniu albo w przyszłym, takiego nieogrodowego, to Wam pokażę. Bardzo fajna sprawa, bardzo mi pomaga tutaj, jeśli ktoś ma bruksizm, tak jak ja, albo jakieś rzeczy z tym stawem skroniowo-żuchwowym. A to jest super. Ja użyłam dopiero e, chyba dwa albo trzy razy w trybie sonofrezy, czyli takiego wprowadzania e, ultradźwiękami tych substancji czynnych i użyłam po prostu z Voltarenem. E, I słuchajcie, po <laughs> pierwszym zabiegu to już po prostu taka ulga, że ło. Więc e, naprawdę mega. E, no, a tymczasem e, biorę się, e, biorę się do roboty, e, bo później jeszcze mam oczywiście kola w pracy, więc e, <laughs> i tak e, dosyć długa to moja przerwa, ale robiłam wczoraj przez <laughs> prawie dziesięć godzin, więc dzisiaj myślę, że mogę sobie pofolgować. To są te plusy jednak e, pracy, pracy w domu. <laughs> Więc biorę się do roboty i mam nadzieję, że za chwilkę Wam pokażę efekt na tej rabacie, który też nie będzie super ekstra pod kątem wizualnym, bo to wszystko będzie musiało odrosnąć. Ja strasznie nie lubię tego momentu, kiedy, wiecie, tak wszystko jest ciachnięte. I jeszcze najgorzej właśnie jak te szałwie mają te żółte liście, no, więc pewnie zaraz się wkurzę i jeszcze coś tam dosadzę na tą rabatę. No ale zobaczymy, może nie będzie tak źle. <laughs> W przyszłym tygodniu też wyjeżdżamy do Poznania na kilka dni i na moje imieniny, bo w przyszłym tygodniu Anny, więc może jak wrócimy, to już troszeczkę odrośnie i będzie ładnie i nie będę dostawała fioła, żeby czegoś tam, żeby coś tam dosadzać. Ach, e, <laughs> e, no i tnę. No, jednak zdecydowałam, że pokażę. E, pytacie się, co ja robię z tymi wszystkimi odpadami i gdzieś tam jest filmik, e, podlinkuję go pod tym filmem. E, my kiedyś mieliśmy tutaj termokompostowniki, e, no i po prostu zrezygnowaliśmy z nich, e, dlatego że, e, dlatego, że mieliśmy tam po prostu wylęgarnię, wylęgarnię e, ślimaków, tych, wiecie, najgorszych, nagich. E, I teraz e, większość rzeczy, większość rzeczy dajemy na kompost, a część rzeczy, jak są jakieś takie fajne i do jedzenia, <laughs> akurat nie tą szałwię, bo ona jest niesmaczna, e, wywalamy, e, wywalamy po prostu do worków na bio.
A, no i tyle, bo co tutaj z tym robić, nie będziemy tego przecież palić, chociaż mogłabym, nie wiem, może tą szałwią okadzać dom i wypędzać złe duchy, chociaż chyba nie chce mi się wyprowadzać, więc whatever. E, no ale mm, no nie jest to, nie jest to idealne rozwiązanie, ale mamy małą działkę, gdyby działka była większa, to moglibyśmy e, postawić jakieś e, większe kompostowniki z dala od domu. E, I też jakoś w takim miejscu, gdzie może te ślimaki by się mniej lęgły, a u nas niestety ze względu na to, że jest ta ziemia gliniasta, jest cień, ale jednocześnie jest trochę słońca też, więc jest ciepło, to te ślimaki się po prostu lęgną na potęgę i niestety tutaj kompostowniki w tej naszej okolicy <laughs> absolutnie odpadają. I to nie tylko moje doświadczenie, ale też sąsiadów. Tutaj, jak widzicie, możecie sobie zobaczyć, ja szałwię i wszystkie byliny spinam na takie oringi, albo, o, tutaj rozwar jeszcze się mi wdarł, albo po prostu wiążę sznurkami ogrodniczymi i podpieram takimi, o, patykami. I na patykach oczywiście wieszam, to nie jest element dekoracyjny, tylko, bo wygląda fajnie, ale przede wszystkim to jest po to, że jak ta bylina Wam wyrośnie taka i macie ten gdzieś w środku patyk, żeby jak będziecie się schylać, żeby ją ściąć gdzieś tam w środku rabat, żeby wydłubać oka albo nie nabić guza. Więc wszystko ma swój cel. Spójrzcie, ja tutaj działam, działam tu ostro, a tam po prostu z tyłu nadzór koci w postaci Morcika. Morcik po prostu jest kotem, który się boi własnego cienia. O, i jeszcze drugi. On jak usłyszy kot albo Morcik, to od razu wychy-, wy-, wychyna gdzieś z krzaków. Wychyna? Wychyla. Pff. Cieszę się, że się ten tydzień kończył. Po prostu miałam tyle pracy, nie wiem jak wy, ale myślałam, że lipiec powinien być jakiś taki e, wolniejszy, a po prostu e, wszyscy się chyba wściekli w tym roku. Prawda, Morciku? No i Morcik, który po prostu jest wiecznie zdziwiony. Kot, który, e, nawet moja matka ostatnio powiedziała, jak była, że jeszcze takiego głupiego stworzenia to ona nie widziała. Morcik po prostu jest, e, tam jest pustka, ale za to jest wypełniony uroczością. Tak, Morcisławie? No teraz on nie będzie uroczy, bo tutaj jest dużo rzeczy i on, e, o właśnie, dużo rzeczy, wszystko pachnie, coś się rusza. Morciku, pilnujesz panci?
No tak. O, no jest tak, Morcik pilnuje, a ja wracam do pakowania wszystkiego do worów. Morcik! No i chciałam tutaj już e, odkurzyć. I oczywiście Morcik mi się wkradł. Morcisław, idź stąd! Zobaczcie, biedak. Czekaj, przestraszymy go. Morcik! Sio, przestraszysz się, idź sobie stąd. Ciężka sprawa z tym Morcikiem. No nic, e, musimy, musimy tu sprzątnąć, więc najprościej, najprościej oczywiście dmuchawą. No i spójrzcie, e, tutaj oczywiście e, to będzie skoszone, więc e, te resztki płatków i innych śmieci znikną, ale całkiem nieźle tutaj wygląda. E, tutaj jest rozwar, którego muszę podeprzeć. E, oczywiście wygląda to gorzej niż wcześniej, kiedy te szałwie e, kwitły i kiedy e, kwitły róże. Natomiast no, jest to stan przejściowy, na szczęście. E, róże podcięłam trochę e, i będę musiała wziąć, ale to jutro, takie e, duże nożyce na wysięgniku i wejść i ściąć tam te długie pędy. Do tego tutaj najlepiej potrzebne są dwie osoby, żeby jedna cięła, <laughs> druga łapała. To nie jest takie proste wcale. Ta pergola jest dosyć duża. No ale spójrzcie, ładnie to wygląda. Oczywiście ładniej by wyglądało, jakby wszystko kwitło. Ja strasznie nie lubię tego momentu, ale nie jest źle. Przede wszystkim wygląda w miarę czysto. Tutaj e, spoczywa nasz kotek. E, no jest, jest nieźle, ale troszeczkę powiem Wam, że się zmachałam. No i co? E, chyba tym zakończymy, bo tak e, gadam, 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 gadam. A w sumie e, już jest po siedemnastej i zaraz będę miała kola. A, a jeszcze muszę tutaj e, wieczorem skosić. O, słyszę właśnie, kot biegnie. Przecwałował mi kot. O Jezu Chryste. E, Park Jurajski jest w kinach e, i e, któryś, któraś tam kolejna część ze Scarlett Johansson i ja się czuję tutaj jak w tym Parku Jurajskim, bo tam po prostu, wiecie, kojarzycie te sceny z Parku Jurajskiego, jak się krzaki ruszają, tutaj jest to samo. Nie wiem, czy to uchwycę. O, tam Morcisław gdzieś tam z małym kotem się uganiają w krzakach. <laughs> I tylko po prostu wszystko się rusza. No to jest ten plus, jeśli puszczacie koty bez smyczy. My tutaj mamy mniej więcej zabezpieczone. Koty są... E, o, jak się ganiają, <laughs> ale czad. Koty oczywiście nie wychodzą bez nadzoru. E, absolutnie tego nie polecam. E, no, u nas plus jest taki, że nie mają gdzie tak naprawdę zwiać, e, tak żeby im się coś stało, bo u nas jest tylko ta droga, wiecie, którą znacie, taka szutrowa, e, z dziurami, więc tam jeśli ktoś jedzie, to jedzie trzy kilometry na godzinę, poza tym to jest droga prywatna, więc e, no, e, mamy ten, e, mamy ten komfort, że nawet jak wyjdą za bramę jakimś cudem, e, bo wszystko jest e, dosyć wysokie i zabezpieczone, jeszcze na to nie wpadły, e, no to e, szansa na to, że ktoś się przejedzie, jest praktycznie równa zero. E, chyba musiałby ten kot spać na tej drodze i się nie obudzić e, i musiałby go ktoś zauważyć. Ale e, no tak jak mówię, nie zdarzyło nam się to nigdy. Śliniakówna ma lat już prawie jedenaście. Kot też dożył poprzedni, nasz poprzednik małego kota, po którym mały kot jest małym kotem, też dożył wieku słusznego. No ale tak jak mówię, koty nie są wypuszczane samopas. Są wypuszczane tak, wiecie, no na pół luźno, tak żeby się wybiegały, a tak żeby się nic, nic im nie stało. No i mają lokalizatory, oczywiście są zaczipowane, zaszczepione, wykastrowane i tak dalej. Też plus jest taki, że e, e, no jak kot jest wykastrowany i jest już troszeczkę starszy, to nie oddala się tak jak dom, od domu. Tak jak śliniak, która praktycznie całe swoje życie spędza na tarasie. <laughs> Aktualnie od jakichś dwóch lat. Wcześniej się wypuszczała na tą działkę tutaj obok, która też nie jest połączona z żadną e, ulicą, tylko jest po prostu działką pomiędzy działkami, taką dosyć dużą, bo to jest chyba z sześć tysięcy metrów. E, no to tam się wypuszczała. A teraz po prostu śliniakówna. Śliniakówna jest kotem tarasowym i ona sobie spoczywa na swoim fotelu. Przedwczoraj była moja mama i <laughs> usiadła na tym fotelu. Oczywiście po pierwsze się zdziwiła, bo była cała, jak wstała, to była cała w kłakach, a po drugie e, śliniak po prostu stała nad nią i wyła. Autentycznie, no przyszła jakaś baba i zajęła jej fotel. W ogóle jak tak można? No spójrzcie. Śliniakówna i jej fotel. Śliniorku. No to jest królowa. No tak, królowa z naciągniętą łapką. No co? Ach, no tak, trzeba obwąchać. Pancia coś cięła. Mam zapach szałwi na ręku. Ojej. No śniak, no ale puść mnie na litość boską. <laughs> No, więc tak.
Tym samym ja kończę, idę do końca, do końca posprzątać, a potem lecę na tego nieszczęsnego kola. Jutro postaram się coś Wam nagrać, zobaczymy, jak to będzie. No ale pogoda troszeczkę lepsza, tego też Wam życzę, lepszej pogody, żeby padało nadal, ale w nocy, <laughs> a w dzień, żeby było piękniej, żeby w końcu było wakacyjnie. I tym radosnym akcentem to już definitywny koniec. Lecę do domu i Wam życzę miłego piąteczku jutro, no najpiękniejszy dzień tygodnia, przynajmniej gdzieś tak od piętnastej. <laughs> Pa!